Cześć! Dzisiaj w naszym studio gościmy trzy powieściopisarki.
Ania?
Zuza.
Weronika.
Dziewczyny z pierwszej A niedawno wpadły na pomysł napisania książki. Powiedzcie, czy, czyim była ona pomysłem?
Był to wspólny pomysł, a w szczególności pani.
Jakiej pani, kto koordynuje pracę nad tą książką?
Pracę nad naszą książką koordynuje pani Elżbieta Piotrewicz.
A kiedy zaczęły się prace nad tym projektem?
Książkę zaczęliśmy pisać mniej więcej w listopadzie.
Kto prócz was bierze udział w pisaniu tego dzieła?
Oprócz nas jest jeszcze Weronika Alkowska, Liwia Wilczewska, Oliwia Sałacka i Roxana Dołkowska.
Przybliżcie nam trochę fabułę tej książki.
Książka opowiada o... Ogólnie akcja zaczyna się w szkole podczas jednej z nocek, gdzie zostaje popełnione morderstwo. No i akcja się toczy w poszukiwaniu właśnie zabójcy, pojawiają się nowe ofiary i tak to się będzie toczyć, toczyć, toczyć.
Czy ta książka jest, y, bar- będzie odpowiadała ludziom, którzy lubią dużo krwi, czy raczej jest spokojną książką?
Raczej dużo krwi.
A gdybyście miały jednym słowem zachęcić do przeczytania tej książki i określić ją, to co byście powiedziały?
No, nie wiem, no ciekawa, sama osobiście czytam chętnie, wciągnęło mnie i już nie mogę się doczekać, aż będziemy dalej to razem wymyślać.
Na zakończenie już, kiedy możemy spodziewać się premiery tej książki?
Pierwsza część będzie pod koniec kwietnia.
Zapraszamy bardzo serdecznie do tego dzieła. Jej patronem tej książki jest GimPlusTV. Wszystkie fakty oraz newsy możecie śledzić oczywiście na naszej stronie. Dziękuję, Rafał Wiercioch.